W programie Comarch ERP Optima istnieje możliwość wskazania na recepturze konkretnych partii składników, z których budowany jest towar złożony oraz ocechowanie produkowanego towaru złożonego. W tym celu przechodzimy do cennika i na karcie towaru złożonego przypisujemy odpowiedni atrybut z zaznaczonymi parametrami. Przenosić na dostawy i obowiązkowy. Dzięki temu, jeśli do towaru zostanie przypisana cecha, to program nie pozwoli na zapis pozycji, dopóki nie zostanie uzupełniona jej wartość. Przechodzimy do menu Handel, inne kompletacja przyjęcia produktów. Ikoną plusa dodajemy nowy dokument PWP i wybieramy towar złożony. Następnie wybieramy przycisk Wprowadź partię dostaw. Przycisk ten znajduje się również na formularzu pozycji dokumentu w zakładkach Ogólne, Szczegóły oraz Atrybuty. Pojawia się okno Zasoby, w którym możemy wskazać ilość kompletowanego towaru oraz nadać mu cechy, np. 5 sztuk w kolorze czarnym. Po zapisie okna partii towaru aktualizowana jest ilość towaru złożonego na dokumencie zgodnie ze wskazaniem na oknie partii. Na formularzu pozycji towaru złożonego na zakładce Zasoby można podejrzeć ocechowane partie dostawy. Na zakładce Receptura znajduje się przycisk Wskaż partię dostaw, ale tylko w przypadku, gdy na formularzu dokumentu PWP wybrano opcję Pobierz. Klikamy przycisk Wskaż partię dostaw, aby wskazać składniki o określonych cechach, które potrzebujemy do kompletacji. W oknie wyboru partii towaru dla składnika receptury wskazujemy, które dostawy mają zostać rozhodowane w celu produkcji towaru złożonego. Nad listą dostaw znajdują się pola pomocnicze. Ilość składnika na recepturze, czyli ilość, jaką określono na formularzu pozycji produktu złożonego na zakładce receptura, oraz wybrana ilość składnika na zasobach, to ilość wskazana w oknie wyboru partii towaru dla składnika receptury. W przypadku, gdy jest różna od ilości składnika na recepturze, pole jest podświetlane na czerwono. Jeśli zdecydujemy się na wprowadzenie innej ilości składnika na oknie wyboru partii, wówczas w momencie zapisu okna pojawi się komunikat. Wybrana ilość jest różna od ilości na recepturze. Czy zmienić ilość składnika na recepturze?
Wybór opcji Tak aktualizuje ilość składnika. Po wskazaniu konkretnych rozchodowanych partii dostaw dla składnika aktualizowana jest wartość w kolumnie Wartość zakupu na formularzu pozycji dokumentu. Do momentu zatwierdzenia PWP możliwa jest zmiana opcji Pobierz na Rezerwuj na formularzu PWP, co spowoduje usunięcie wskazania partii dostaw. Jeśli ponownie zaznaczymy opcję Pobierz, będzie można wskazać partię dostaw. Zatwierdzamy dokument ikonką dyskietki. Towar złożony został przyjęty na magazyn w podziale na odpowiednie ocechowane partie dostaw, a równocześnie z magazynu zeszły składniki o wskazanych cechach. Po zatwierdzeniu dokumentu PWP automatycznie tworzy się dokument RWS. W menu Handel inne, kompletacja rozchody składników na dokument RWS przenoszone są informacje o dostawach wskazanych na oknie wyboru partii towaru dla składnika receptury. Są one widoczne na formularzu pozycji dokumentu na zakładce Zasoby. Nie ma możliwości edycji wskazanych dostaw na dokumencie RWS. Informacje o partiach dostawy i cechach towaru złożonego są dostępne na wydrukach z poziomu formularza PWP na wydruku w formularz dostawy oraz z poziomu formularza RWS na wydruku w formularz RWS pobrane dostawy.